Wyjeżdżam, cweluchy się mijają, HV95. Stał bez mała w miejscu, żeby się tam z autem minąć. No kurwy jebane. Patrzył na GPS i tak dopiero kurwa celuje. Stoi albo zapierdala jak głupi, żeby zdążyć, albo staje w miejscu, żeby kurwa wszyscy ścierwo mijali. Jebane śmiecie. Co? Drzwi są otwarte? Ja pierdolę. Cweluch celował. JR70, bo tutaj skręca, o to ścierwo jebane. 04 672. Jestem koło znaku, cweluchy się mijają. Kolejny. Ela 1W50. 11:58. 02 695. Jedź kurwa, bo przecież tu jest tylko 40 to 10 925. Także możesz śmiało zapierdalać ze stówkę. Zależy, jak się baranie jaja rozhuśtają. O, knur. Wyjeżdżam z zakrętu knur. 089. Ci kurwa zajebie, ty kurwa gnoju. Knur w akcji. Dać rady. Już po prostu tak właśnie robią. Lepiej się w język, a czy w język. Może odpuścić. Bo o to głównie im chodzi, bo mam trochę pracy i chcą, żeby to rozpierdolić, bo cweluchy są tylko od tego. JP04 03 588. I głównie o to im tylko chodzi. Bo to jest kurwa nieudacznik życia. Nawet kół nie umie poprzykręcać, bo jak kiedyś komuś coś porobił, to koła mu odleciały kurwa przy aucie. Więc widać, że do tego nie jest stworzony.
I myślę, że się ucieszył, kurwa, jak ja się wkurwiłem. Ten śmieć pierdolony. Już dwa cweluchy. GJ 94 SO 205 8A. Także czapka poskutkowała, w ryja dostał, to ma gula. I może na tym trzeba to zostawić, nie ma co. Ale też nie mogę pozwolić, żeby mi kurwa koło domu jebany pet kurwa jeździł. Bo to jest trochę nie tędy droga. Tak samo jak i pet kurwa dalej. Dom dalej, Lichodziejewski wczoraj. Kurwa nie sapnął, bo zesrany w chuj kurwa. Jebany knur. Swędzi go kurwa, kiedy stanę, nie wiem, zobaczę, ale sobie kurwa nie pozwolę, żeby mi jebany kurwa pet kurwa celował. No niech cię chuj szczeli. 09 400 64227. To samo. Celuchę w akcji. I dotąd, aż po prostu wyjdę ze sklepu i cweluchy. Wtedy zawracają jeden i drugi. Widać, że Jeep nie jest sprawny. Myśleli, że w tamtym sklepie stanę, ale no nie chciało mi się, to pojechałem do tego. Także i tutaj to cweluchy zarakita za mną. Nie mogli się doczekać. Pełna pizda poszła. <laughs> Kurwy jebane. Już jest za mną cwelu. Zaraz będę skręcał cweluchy. Ale siadło, kurwa. Chapło. Dwa cweluchy jeszcze. Teraz nie chcą jechać, bo cweluchy w akcji. El 3W 485 EPJ 028 67. Teraz jeszcze jeden jedzie. Cweluchy w akcji. SC 879 AV. I już jest czyściutko.